Chcesz rozwinąć swój pomysł na biznes, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać? Ekspercką pomoc oferują platformy startowe. Zgłoś swój pomysł do wybranej platformy, a otrzymasz przygotowany przez menadżera szczegółowy plan inkubacji Twojego pomysłu. Wystarczy, że założysz działalność gospodarczą w jednym z województw w Polsce Wschodniej: lubelskim, podkarpackim, podlaskim, świętokrzyskim i warmińsko-mazurskim. Dzięki zaangażowaniu partnerów wybranej platformy masz szansę skorzystać ze specjalistycznej infrastruktury, prowadzić badania, współpracować ze specjalistami oraz zweryfikować założenia rynkowe przedsięwzięcia. Wsparcie dla startupów udzielane jest przez platformy startowe w formie usług inkubacyjnych. A to wszystko w ramach budżetu o łącznej wysokości sto dziewięć milionów trzysta tysięcy złotych. A jeżeli z sukcesem zrealizujesz swój pomysł i uzyskasz pozytywną rekomendację Twojej platformy, możesz postarać się o dodatkowe wsparcie na rozwój Twojego biznesu w ramach konkursu Rozwój Startupów w Polsce Wschodniej. To dofinansowanie będziesz mógł przeznaczyć na zakup usług doradczych i eksperckich związanych z rozwijaniem modelu biznesowego, wynagrodzenie pracy personelu projektu, zakup środków trwałych, surowców lub materiałów oraz wartości niematerialnych i prawnych oraz organizację i przeprowadzenie działań, również promocyjno-informacyjnych, służących ekspansji rynkowej, w tym międzynarodowej. Możesz otrzymać maksymalnie jeden milion złotych, co może stanowić nawet osiemdziesiąt pięć procent wartości projektu. Pula środków w konkursie wynosi trzysta milionów złotych.